Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Zróbmy To i dzisiaj wykonamy sobie projekt, który Wam obiecaliśmy już w poprzednich filmach, a będzie to...
Dokładnie, doczekaliście się, jest to longboard nasz kultowy, który zostanie przerobiony na elektryczny.
Mamy tutaj przygotowany silniczek cały i tak dalej, akumulator się właśnie ładuje, no i będziemy działali, ale żeby było ciekawiej, to mam wyzwanie, że musimy go zrobić w 24 godziny.
Dokładnie. Postaramy się podołać temu wyzwaniu. A jeszcze powiem taki mały szczegół, to nie jest byle jaki silniczek. Ten silniczek jest bardzo mocny, 2800 W i myślę, że polecimy tym dość szybko.
Jak byliśmy w sklepie, w którym go kupowaliśmy, na takich silnikach są budowane samochodziki takie na sterowanie, naprawdę takie mocne, które potrafią się na tym silniku rozpędzić do 140 na godzinę, więc jeśli wszystko dobrze zrobimy, to powinno fajnie na tym można będzie się dało pośmigać.
Dobrze. Tak. Myślę, że zabieramy się do roboty, zaczynamy.
<laughs> Zabieramy się do roboty.
Pomału już mamy porozbierane tylne koło, tylny trak nam tylko został przykręcony. Nic, właśnie w tym momencie będziemy musieli zacząć już improwizować, gdyż nasza zębatka jest troszkę za mała. Mocowania tej naszej zębatki będą wchodzić nam w łożysko, które mamy w kole. No i niestety musimy coś wymyślić, aby te mocowanie jakoś przerobić, ale nie wiem jeszcze jak. Więc zrobiłem sobie przymiar z kartonu właśnie do umocowania zębatki razem z kołem. Odbiłem sobie śruby w tym kartonie i teraz muszę poszukać jakiegoś kawałka z blachy stalowej, najlepiej takiej troszkę grubszej, zrobić to samo ze stali i wtedy możemy mocować.
Ja to bym walnął po prostu na kartonie i...
I poleciałbyś na zęby jak ostatnio.
<laughs> Nie no, zakryłbym się ręką jak ostatnio. Wiesz, to był przemyślany upadek, tam nic nie stało się z przypadku.
Zobaczcie, jak idealnie wyciąłem kółko. Nie no, żartuję, wziąłem po prostu inną część, która już była gotowa. Ten rozmiar, który musi być, ten rozmiar. Później wymyślimy tylko mocowanie na silnik i będzie jeździło.
Czyli co, można powiedzieć, że już masz to wycięte wszystko?
Tak, mam wycięte, mam nawiercone. Teraz muszę po prostu połączyć to jeszcze z małą podkładką, która połączy nam to całe razem z zębatką. Mamy już przykręcony ten talerz, który będzie mocowaniem. Teraz musimy przyłożyć mniejszą podkładkę, odbić sobie miejsca, w których musimy nawiercić, aby skręcić wszystko do kupy.
Czyli co, rozumiem, że jesteśmy już na etapie, na którym przykręcasz koło jedno i już będziesz zajmował się tutaj mocowaniem silniczka, który będzie napędzał to wszystko.
Tak, chcę przykręcić koło, sprawdzić, jak to będzie tutaj wymiarowo wyglądało. No i będę kombinował nad zrobieniem mocowania silnika.
Nikt z nas też nigdy nie miał do czynienia z takimi silniczkami też, żeby nie było, więc no wszystko będzie to takim na żywioł testowane.
Dokładnie, to jest druga rzecz. A nie chcemy też pytać ekspertów, bo chcemy zrobić to sami.
Dokładnie, to i właśnie to chcemy zaznaczyć, że kanał Zróbmy To i to, co my tu pokazujemy wam, co robimy, to nie jest kanał, w którym robimy poradnik, jak wykonać jakąś rzecz. Jest to po prostu nagrywamy filmy, jak nie mając o tym pojęcia, robimy jakieś rzeczy. To znaczy bardziej majster, ja zajmuję się montażem, nagrywaniem tego wszystkiego i tak dalej, prowadzeniem, więc tak to mniej więcej u nas wygląda. Nie wzorujcie się na nas.
Dokładnie, nie próbujcie tego naśladować, bo może się to źle skończyć. Tak więc robimy teraz pierwszy test. Przykładamy zębatkę.
Wow, jakie mocne.
O, nie umiem jedną ręką, wiesz?
No to pokręcić tu?
No, delikatnie. Fu.
<laughs>
Ale powiem wam, że to ma taką siłę, że nie umiem tego utrzymać.
Czekaj, powolutku będę, no. Albo czekaj, odłożę kamerę tutaj.
No, zwalniaj pomału. Powiem wam, że to będzie szatan. Jedynie co to mnie martwi, że chodziło to na boki.
Nie no, ale moc jest niezła i no faktycznie ciężko było to nawet utrzymać w ręce, a co dopiero teraz to kwestia tego, żeby to dobrze zamocować, nie? Żeby to, wiesz, żeby to się trzymało po prostu.
Mniej więcej w ten sposób będzie wyglądało mocowanie naszych zębatek i silnika. To będzie wszystko w jednej linii. Na to przyjdzie stalowa osłonka i automatycznie będzie to docisk zębatki.
Ja mam tylko nadzieję, że ta mała plastikowa zębatka, w sensie ta większa zębatka plastikowa nie szczeli.
To jest nasze najsłabsze ogniwo.
Może... Bo jeśli to będzie działało, to tak naprawdę dajemy drugie koło i można testować, co nie?
Tak.
Jezus Maria. <laughs>
Powiem wam,
Ej, ma to moc, ma to naprawdę mega moc. Jeśli to będzie działało tak fajnie z dociążeniem, jak na tym staniemy, no to naprawdę może być mocne.
miałem w planach po prostu zrobić nowy blat.
O, ale fajny kształt.
On jest po prostu mniejszy. I myślę, że jak się to sprawdzi, to może sobie zrobię takiego z tego blatu longboarda, żebym do pracy sobie jeździł. Robimy pierwszy test taki, że deska stoi już na ziemi i zobaczymy. No, coś nie chce, nie chce.
Chyba za dużo obciążenie, ale jeszcze nie mam zielonego pojęcia, co może być. To jest właśnie to, że właśnie mówiłem, że najwięcej problemów jest na końcu. <laughs> Jak już myśli się, że jest wszystko git, to tak naprawdę nie jest. Za duże obciążenie.
Tak więc sytuacja wygląda tak. Musimy jechać do sklepu z zębatkami, będziemy kombinowali nad przełożeniem. Zgadza się? Więc trzeba pokombinować nad czymś innym.
Tak, musimy pomyśleć nad przełożeniem siły napędu z silnika na koła, gdyż teraz pod obciążeniem ten silnik nie daje rady, nie? Musimy coś zrobić, żeby jednak ta siła była z tego silnika przenoszona odpowiednio.
No ale no nawet sama decha nie chce pojechać, a co dopiero jeszcze jakbyśmy my mieli wejść.
90 kilo jeszcze musi na to wejść, no.
No, trzeba tak liczyć. Dobra, no co? Jedziemy i szukamy i nie poddajemy się tak łatwo.
Eyes glow like two fires, movement so graceful. Wildcat in the jungle with dangerous
Tak więc po kilku modyfikacjach, zakupu nowych zębatek stalowych, ustawieniu tego jeszcze wszystkiego na nowo, zobaczymy, czy będzie się teraz to kręcić, a później zobaczymy to pod obciążeniem.
Wow. Gumę pali, a nie jedzie. Ale żeś...
Koła się wyginają i zębatki się przekrzywiają i mają problem.
Przekrzywiałem się. Co żeś narobił? <laughs> O, jedzie.
Musimy zmienić koła, zrobić sztywniejsze zawieszenie i powinno zadziałać. Mam na to już pomysł, ale to już do wykonania jutro.
No to jutro.
Nie wiem, czy się wtedy zmieścimy w 24 godziny, bo będziemy mieć czas do 12.
Tak więc no, jeśli nie wyjdzie nam w 24 godziny, no to trudno, nie spodziewaliśmy się takich problemów, bo jak sam widzieliście, całe wykonanie tego tak naprawdę 3 godzinki i mieliśmy gotowe, tylko później te problemy
Później robiliśmy to drugi raz, bo po prostu no, mieliśmy problem z zębatką plastikową. Później się okazuje, że jednak mamy za mało sztywne zawieszenie i wszystko się wygina, zębatki się dobrze nie zazębiają i stąd się po prostu...
wszystko psuje. Tak więc no,
No koniec. Ale pierwsza guma spalona. Śmierdzi.
śmierdzi na całej hali tym. No ale trudno, więc my lecimy odpocząć, bo jest godzina pół do siódmej, 18:30.
Tak, ja jeszcze sobie w łóżku leżąc Przemyślę, jak to wszystko zmodyfikować i mam nadzieję, że nam się to uda.
No, to co? Do jutra. Minęły 2 dni tak naprawdę, bo wczoraj nic nie nagraliśmy.
Tak, tak. A wczoraj mieliśmy dużo problemów, no przedłużyło się nam, ale mam nadzieję, że będzie warto, bo zobaczcie, co w tym czasie zrobiłem.
No więc powiem ci, że wygląda to naprawdę mocno. <laughs> Jak, nie wiem, to mi się kojarzy z takimi stopami jakimiś Minotaura.
Ja już przedłużam po prostu kabel do sterownika, żebyśmy to mieli na wysokości stania i będziemy testować. Zobaczymy, czy to naprawdę pojedzie i czy nam się to w końcu udało, czy będzie taka sama klapa jak wcześniejsze próby.
Like two fires, movement so graceful.
Tak więc zobaczcie, jak te kółko jeździ na sucho, bez obciążenia. No kozak, nie? To jest tylko 10% mocy, a może i nawet mniej.
Ale kurde fajnie, bo od razu jedzie, nie ma tego takiego cyk, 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 cyk.
No, tak leciutko to chodzi. Nie patrzcie na moje brzydkie spawy, bo się jeszcze uczę, ale mocujemy to na stałe, stawiamy deskę na ziemię i jedziemy. Albo stoimy w miejscu. Naprawdę, zobaczmy. Patrz, skręca. Ale na razie zobaczmy po prostu bez ciężaru człowieka. Chwila prawdy.
Chyba najbardziej skomplikowany pojazd, jaki na razie robiliśmy.
Jedzie, jedzie! <laughs>
Dobrze, gratulacje. Ale
Aż gumę spaliło. Ale trzeba...
się odepchnąć. No, odepchniesz się i jedzie.
Odepchnie się i jedzie. No to co, chcesz wskakiwać? Czy idziemy na dwór?
Nie no, może na dwór, bo tutaj nie ma za bardzo miejsca.
Idziemy na dwór. Tylko ja jeszcze wezmę klucz, żeby dokręcić tak zwane traki, aby po prostu nie skręcały tak szybko, bo Mateusz nie ma takiej równowagi, więc...
No, to będzie dobry pomysł. Dobra, czyli ja jak zwykle testuję pierwszy, jak się coś stanie, to na mnie będzie. Ale żeby było trochę bezpieczniej, to na siedząco na początek, nie? Czekaj, ja w dobrą stronę, w prawo kręcę.
No nie wiem. Ja. O! Rozpędza się!
Trochę kałużę ominąłem. Uważam.
O, powiem wam, mało stabilne.
No mało, mało, bo to jest strasznie wysokie i wiesz, ciężko tą równowagę złapać.
O.
Deska działa, jeździ, tylko jest problem ze stabilnością i po prostu trzeba się nauczyć na niej jeździć.
<laughs> Akumulator się To się rozładowało, nie? Trzeba naładować.
Jako że mam pomysł, weźmiemy, po prostu przykręcimy te traki do drugiej deskorolki, do tej właśnie, której pokazywałem wam na początku, tej białej. Zobaczymy, czy tam będzie stabilniej. Zrobimy to troszkę niżej i działamy.
Dobra, tak więc jesteśmy na miejscu testów i słuchajcie, deska została lekko zmodyfikowana. Zobaczcie teraz, jak to wygląda po lekkich modyfikacjach.
Jedzie, zobaczcie.
Jedzie. Ale jest... Ja nie mam stabilności równowagi.
Ja już muszę biec.
A to nie jest full moc, to jest tak połowa mocy.
Dobra, zatrzymaj się.
Zanim jak jeszcze działa, póki jeszcze działa. O!
O! Alarm świadczy o tym, że po prostu już nam akumulator wysiadł.
Oj, dymi.
O!
O, odłącz. <laughs>
Niestety pod obciążeniem nie wytrzymał nasz sterownik. Wybiło kabel, wypaliło. Zobaczcie to, jak to tutaj wygląda. Ale o, tutaj zobaczcie. Tu w tym miejscu rozlał się. No nic no, pojeżdżone.
Ale mimo wszystko uważam, że cały projekt zaliczony, udany, deska jeździła.
Tak, udało się, deska jeździła. Przejechaliśmy ze 100 metrów.
No całą tą długość tam do zakrętu i ty z powrotem tak naprawdę też przejechałeś, no.
Tak, tak.
Uznajmy, że deska udana. Teraz ona też by dalej jeździła, po prostu kwestia wymienienia sterownika, naładować akumulator do pełna.
Sterownik po prostu nam się zepsuł. Za duża moc, podejrzewam, silnika w porównaniu do tego sterownika i tak się to skończyło.
Ale deska wygląda kozacko. Projekt udany, ale nie w 24 godziny.
Nie w 24 godziny, ale jeszcze taki mały szczegół. Myśmy tej deski nie rozkręcali w ogóle na pełną moc, tylko tak na 20 gdzieś procent.
Tak, bo to jest kwestia też nauki opanowania jazdy na takiej desce, więc...
Tak. Do następnego razu, jak będziemy robić jakiś już pojazd elektryczny, kupimy po prostu nowy sterownik i na pewno weźmiemy jeszcze bezprzewodowy pilot, aby nam się to po prostu łatwiej sterowało.
Dobra, tak więc dzięki za oglądanie, zostawcie dużo łapek w górę za taki projekt, bo naprawdę pracy miałeś przy tym ogrom.
Tak, tak.
No ale w końcu efekt moim zdaniem udany, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.